Shalom, shalom, bracia i siostry. Dzisiaj będziemy czytać Księgę Apokryficzną 12 Patriarchów. Mam nadzieję, że was tam wszystko po drugiej stronie w porządku, więc zaczynamy. Będzie to Testament Asera albo Asera. Temat o podwójnym obliczu dobra i zła. Odpis testamentu Asera, słowa, które wypowiedział do swoich synów w 120 roku życia. Kiedy był jeszcze zdrowy, rzekł do nich: posłuchajcie dzieci Asera, ojca waszego, a ukażę wam wszystko, co prawe w oczach Boga. Dwie drogi dał Bóg synom ludzkim, dwa myślenia, dwa działania, dwa sposoby i dwa cele. Z tego powodu wszystko jest podwójne, jedno przeciwne drugiemu, istnieją dwie drogi, ku dobremu i ku złemu. Odpowiednio też istnieją dwa myślenia w naszym wnętrzu osądzające owe drogi. Jeśli bowiem dusza pragnie postępować drogą szlachetną, wszystkie jej czyny dokonują się w sprawiedliwości, a jeśli nawet zgrzeszy, natychmiast się nawraca. Ten, kto myśli sprawiedliwie i odrzuca zło, łatwo zwycięża zło i wykorzenia grzech. Gdy jednak człowiek zwraca się ku złu, wszystkie jego czyny są złe, odrzucając dobro, przyjmuje zło i podporządkowany Beliarowi, nawet jeśli co dobrego uczyni, zamienia w zło. Kiedy bowiem początek jest dobry, koniec ujawnia zło całego działania. Skarbiec bowiem przeciwnika wypełniony jest trucizną złego ducha. Bywa człowiek, powiadają, który w słowach stawia dobro ponad zło, ale koniec jego działania jest zły. Oto mąż, który nie lituje się nad tym, kto mu pomaga w złym. To również posiada dwa oblicza, ale całość jest zła. A oto znowu mąż, który miłując złoczyńcę tak samo trwa w złu, ponieważ nawet umrzeć jest gotów dla takiego. Także i to posiada najwyraźniej dwa oblicza, ale całość jest zła. Nawet sama miłość jest złem, kiedy zataja nieprawość. Z nazwy uchodzi za coś dobrego, kres jednak działania pokazuje zło. Ktoś inny kradnie, krzywdzi, rabuje, oszukuje, ale lituje się nad ubogim. Także i to ma dwa oblicza, całość jednak jest zła. Ktoś oszukuje bliźniego, pobudza Boga do gniewu, fałszywie przysięga wobec Najwyższego, ale pomaga ubogiemu Pana, który jest nauczycielem prawa, znieważa i pobudza do gniewu, ale lituje się nad ubogim. Duszę pogrąża w ciemności, ale oświecać ciało. Zabija wielu, Nielicznym okazuje miłosierdzie. To także ma dwa oblicza. Ktoś inny cudzołoży, jest rozwiązły, ale powstrzymuje się od określonych pokarmów i poszcząc dokonuje złych czynów. Przemocą i bogactwem niszczy wielu. Wśród wielkości popełnionego zła zachowuje przykazanie. Również i to ma dwa oblicza. Całość jednak jest zła. Tacy ludzie podobni są do zwierząt o rozwiodlonych stopach, ponieważ w połowie są czyste, w rzeczywistości zaś nieczyste. Tak właśnie powiedział Bóg na tablicach niebieskich. Wy zaś, dzieci, nie bądźcie ludźmi o dwóch obliczach, dobrym i złym, ale przylgnijcie wyłącznie do dobra, aby Bóg w nim odpoczął, a ludzie go zaczerpnęli. Unikajcie zła, pokonując przeciwnika waszymi szlachetnymi czynami, ponieważ ludzie o dwóch obliczach służą nie Bogu, ale własnym pożądliwościom, aby podobać się Beliarowi oraz ludziom do ich podobnym. Natomiast ludzie szlachetni, mający zawsze jedno oblicze, nawet jeśli przez dwulicowych uważani są za grzeszników, wobec Boga są sprawiedliwi. Wielu takich, którzy zabijają złoczyńców, dokonuje dwóch czynów, złego ze względu na dobry. Całość jest jednak dobra, jako że zło zostało wykorzenione i usunięte. Ktoś nienawidzi miłosiernego, nie dopuszczającego się niesprawiedliwości oraz cudzołożnika zachowującego posty. To również ma dwa oblicza. Całość jednak jest dobra, ponieważ człowiek taki za przykładem Pana nie przyjmuje tego, co pozornie piękne, w miejsce tego, co piękne jest naprawdę. Ktoś inny nie chce spędzać przyjemnego dnia pośród ucztujących, aby nie uczynić swych ust nieczystymi i nie zbrukać duszy. To również ma dwa oblicza, całość jednak jest dobra. Tacy ludzie podobni są do jeleni i saren. Jako dzikie zwierzęta wydają się nieczyste, w rzeczywistości są czyste. Postępują bowiem w gorliwości wobec Boga, trzymając się z dala od tego, czego sam Bóg nienawidzi. Tak to powiedział w przykazaniach, oddzielając dobro od zła. Widzicie więc, dzieci, że w każdej rzeczy są dwie strony, jedna przeciwna drugiej, jedna ukryta w drugiej. Po życiu następuje śmierć, po sławie niesława, po dniu noc, po świetle ciemność. Wszystko to poddane jest dniowi, życiu, to co sprawiedliwe.
Dlatego życie wieczne stawia czoła śmierci i nie można prawdy nazwać kłamstwem ani tego, co sprawiedliwe, niesprawiedliwym, ponieważ wszelka prawda należy do światła, podobnie jak w ogóle wszystko od Boga. Wszystkiego tego doświadczyłem w moim życiu i nie odstąpiłem od prawdy Pana, a przykazania Najwyższego zagłębiam we wszystkich moich sił, postępując jednoznacznie w dobrym. Czy wy również, dzieci, zachowujcie przykazania Pana, podążając jednoznacznie za prawdą, albowiem dwulicowi podwójnie zostaną skarceni. Miejcie w nienawiści duchy błędu, zwalczające przeciw. Jeszcze raz. Miejcie w nienawiści duchy błędu, walczące przeciw człowiekowi. Prawa Pańskiego strzeżcie i nie uważajcie zła za dobro. Wpatrujcie się w to, co naprawdę dobre i zachowujcie je we wszystkich przykazaniach Pana. Do Niego się zwracajcie i w Nim odnajdujcie spokój. Koniec bowiem ludzi ujawnia ich sprawiedliwość, rozpoznają wówczas aniołów pańskich oraz aniołów szatana. Kiedy bowiem dusza odchodzi niespokojna, dręczona jest przez złego ducha, któremu zasłużyła w pożądliwościach i złych czynach. Jeśli zaś spokojnie i w radości rozpoznacie anioła pokoju, który wezwie do życia. Nie bądźcie jak dzieci, jak Sodoma, która nie rozpoznała aniołów Pana i doznała wszelkiej zagłady. Wiem bowiem, że zgrzeszycie i będziecie wydani w ręce waszych wrogów. Ziemia wasza opustoszeje, wy zaś rozproszycie się na cztery strony świata. I staniecie się bezsilni w rozproszeniu jak rozlana woda, dopóki Najwyższy nie spojrzy na ziemię i sam przedłoży jako człowiek, jedząc i pijąc z ludźmi, nie skruszy się z łatwością głowy smoka przez wodę. On zbawi Izraela i wszystkie narody. On zbawi Izraela i wszystkie narody. Bóg przemawiający przez człowieka. Powiedzcie to dzieciom waszym, aby mu były posłuszne. Poznałem bowiem z tablic niebieskich, że nie będziecie mu posłuszni i że niegodziwie postępować z nim będziecie, nie przyjmując prawa Bożego, ale ludzkie przepisy. Z tego powodu zostaniecie rozproszeni tak jak Gad i Dan, bracia moi, którzy nie znają swej ziemi, ani swego pokolenia, ani swojej mowy. Ale Pan zgromadzi was w wierze ze względu na nadzieję swego miłosierdzia, ze względu na Abrahama, Izaaka i Jakuba. To powiedziawszy, dał im następujące polecenie. Zachowujcie Pochowajcie mnie w Hebronie. Tak umarł, zapadając w łagodny sen. A synowie jego uczynili, jak im nakazał, zabrawszy jego kości, pogrzebali obok jego ojców. Ja pozdrawiam was serdecznie. Shalom.